Hej, wam tu Owsikuss, witam was w przedostatnim odcinku mojego duo z Aso. Dla tych, którzy nie pamiętają, co działo się w poprzednich dwóch odcinkach, najłatwiej byłoby, gdybyście je obejrzeli. Ale jeśli wam się nie chce, to krótkie przypomnienie. Postawiliśmy bazę, trochę się postrzelaliśmy, żeby zdobyć podstawową broń. Później jeszcze trochę się postrzelaliśmy, żeby zdobyć lepszą broń, ale nadal brakowało nam czegoś do rajdowania, musieliśmy rajdować eokami. Ale zgodnie z obietnicą, dzisiaj będzie normalny rajd. Miłego oglądania.
Dobra, mam dwie pary drzwi, dwa kołbloki, do budowania coś. Dobra, myślę, że już.
Nie mieliśmy zbyt dużo materiałów wybuchowych, ale wiedzieliśmy, że możemy zrajdować tą bazę w miarę tanio. Drzwi wejściowe miały wokół siebie drewnianą framugę, tak więc oprócz materiałów wybuchowych wzięliśmy ze sobą miotacz płomieni.
Sobie saczela i idę od razu palić, żeby nie tracić czasu.
Na wszelki wypadek postawiliśmy rajd bazę i wzięliśmy się do roboty. Widzę czyjąś nogę przez ścianę. Są drzwi, ale jest też ściana odwrotnie postawiona, więc nie wiem.
Ja myślę, że ta ściana nam nic nie da.
Brama.
E, już bym chyba w satchelami walił w ten, w drzwi.
Ta, trzeba rozwalić. Ta, wiem. Piecyk, skrzynka, śpioch, trzysta siarki. I pojedyncze drzwi następne. I bramy garażowe na górze. To.
Research bench. O, tysiąc siarki.
Nice.
Już jakiś profit jest.
Eee,
Yy, dawaj flamethrowera. <laughs> Framuga znowu drewniana.
Nie wiem, czy wystarczy mi tego.
Rajdowanie satchelami jest dość głośne i dość wolne, więc musieliśmy liczyć się z tym, że ktoś przyjdzie nam przeszkadzać.
Typ na sto dziesięć? Dwóch? Nie, to
Tak też się stało.
leży. Nie, tak, drugi.
Pewnie drugi? A jest. Leży.
Nice.
Dobra, to leć palić.
A, zbierzesz ich, dobra. Teraz ciekawe, czy tu będzie dostawać obrażenia, bo może to w taki sposób się buguje. Znowu przeszkadza research. Jakiś bambik się skrada tutaj. Ten co? Ja muszę młotek zrobić, ale wydaje mi się, że to nie dostaje damage'a. Za naszą bazą ktoś jest.
Zawsze mogę miecze zrobić. One tam chyba siedem mieczy i już mamy...
Teraz dostał dwa razy dostał.
Dostał jeszcze dwa razy, leży. Kto ty? A, dobra. The fuck? Sprawdź jego ekwipunek. Błagam się, sprawdź jego ekwipunek i powiedz mi, czy nie jest idiotą.
<coughs> Trzy rewce.
Trzy rewce, miotacz, pięćset gunpowdera.
Low grade chciałeś. Siarki czterysta. Nie, nie wierzę.
Mieliśmy mały problem.
I co, nie zostało damage'a?
O ile pierwsza drewniana framuga na wejściowych drzwiach poszła dość łatwo, to ta druga była częściowo przykryta przez ścianę.
Właśnie nie widzę nawet, gdzie to sprawdzić, bo wszędzie się...
Ciężko było sprawdzić, ile framuga miała H P, więc nie mieliśmy pewności, czy to, że ja ją palę, zadaje jej obrażenia.
Palnę. No bo walnąłem już kilka razy mieczem w drewno, ale nie widzę... Cały czas pokazuje mi się chyba H P drzwi. Więc może po prostu dostaję, ale nie, nie widać.
Nie, bo ona ma też dwieście pięćdziesiąt, nie?
No tak, no ale to jak na drewnianą ścianę idzie siedem mieczy, to jak ja jeden teraz zużyję, to ona powinna dostać damage'a, nie? A nie, nie widzę w ogóle. Wychodzi na to, że nie da rady się sprawdzić. sto... Czekaj, bo coś tu ma sześć H P, ale nie... A nie, to dwadzieścia. Zaraz. Dobra, poszły. Okej. Uff. No i brama garażowa.
Biegnie gościu plażą. Biała kurt-, czerwona kurtka.
Postawił coś.
Dwa razy dostał już.
Leży. Nie wiem.
Dobra.
Ścianę mówią, to ścianę walimy.
Że kurde nie ma jak rzucać.
Wiem, widziałem.
Jeszcze jednego satchela trzeba przynieść.
Już idę. O, jeszcze jeden typ przy naszej bazie, ja mam low. Leczę się, leczę się.
Lecz, lecz.
Jednego położyłem.
Ten raz dostał. Za naszą dalej.
No umrzesz kiedyś czy nie? Leży.
Za bazą gościu.
Za tą rajdowaną?
Nie, no naszą.
Za naszą? Jakiś golas, ale leży. A, tu.
Jeszcze jeden był.
Podniosłem jego broń? Zabiłem typa, ale nie widzę broni. Jebany.
O, można było wywalić bramę.
Czemu?
Było otwarte.
A.
Trochę siarki. dwa tysiące pięćset.
Dobrze.
T C zablokowane.
Ale T C jest, tak?
Tak.
Masz saczela na nie?
O, binkany mają.
Ale
Yy, nie wziąłem z tego. <coughs> Palić.
nie chcę mi się czekać.
Dobra, ja lecę ten, odłożyć.
Dobra, tu jest drewno, więc tysiąc z tego, siarki. No, szukam building planu jakiegoś, ale nie widzę.
Yy, T C zrób, nie?
A no. W ogóle nie wiem, po co to zrobiłem, skoro ja mam tutaj drzwi pojedyncze. Znasz liazala tak. Jak na prawdziwe cebule przystało, postanowiliśmy rozwalić metalową podłogę jackhammerami. Ciekawe, czy na górze nic nie ma. To ty podchodzisz?
Ja podchodzę, tak?
To nie jest rewolwer, to jest python, to jest co innego. Ktoś podszedł. Zabrałeś cenniejsze rzeczy?
Tak. Tyle było. Masz w skrzynce.
A, no czekaj, bo tu jeszcze jest jakiś... A, dupy nie urywa, ale prawie za darmo.
Na raty, ale biegnę.
O, ktoś strzela.
Z tłumikiem?
To na to wygląda.
Skończyliśmy rajd i poszliśmy spać. O dziwo, następnego dnia okazało się, że nadal nie zostaliśmy zrajdowani. Bardzo nas to cieszyło, bo w końcu zaleźliśmy za skórę wielu osobom w naszej okolicy. Ponieważ Aso jeszcze nie było online, postanowiłem wybrać się solo na przebieżkę po mapie.
To ja się nie postrzelam. Panie. Już widzę, jeden stoi na bazie. Jeden jest tam. Czyli ktoś tam się strzela. To, co robię, jest trochę niebezpieczne, no ale... Będzie mnie dojeżdżać? Powiedz, że będzie mnie dojeżdżać. Dojedź mnie! Chcę się strzelać, a nie uciekasz, pusiu. O! No teraz to już jestem w dupie trochę. Chyba umrę. Tam ich dwóch jest. Żeby wygrać, muszę tego spuszować. Kurwa, nie laguj. Boję się podchodzić, no bo on może mieć double barrela. Więc no... Bo tamci uciekli gdzieś na drugą stronę. Tu nie słyszałem, żeby drzwi otwierał, no ale nie jestem pewien. Ciężka sprawa. Tamci mogą mieć bazę tam. Uuu. Teraz będziemy puszować.
Stary amatorze, nie próbuj na mnie, nawet do mnie stfikać. Tak się robi dwóch na jednego. Czy jeszcze nie wróciłem do bazy, więc nie powinienem się tak przechwalać, ale myślę, że dobrze mi poszło. To jest wanila, tak. O. O. Lecz się. Muszę jakoś zawrócić teraz. Skoczę po medy i mogę tam się ten strzelać. No bo tu i tak zdobyłem już, zrobiłem już profit, bo zdobyłem, zdobyłem dwa semiki. Więc mogę trochę się postrzelać.
Niedługo potem przyszedł Aso i postanowiliśmy wybrać się po niedaleko spadającego dropa.
Mamy drop już jest blisko.
Trzeba uważać od tych skał, bo tu mogą jacyś ludzie.
O, widzę typa, ale to jest chyba naked. Przy tej bazie na dole, przy wodzie.
A, tam.
Jest typ przy skałach. Po headzie.
Za mną?
<coughs> Tak, od trzysta czterdzieści ode mnie.
C cztery.
Ale zdążę zebrać.
Ale gówno same. No dobra.
Został dwa razy, leży. Full dead.
Nice.
Po lewej stronie typ. Hazmat.
Dwóch. Hazmat i jakiś wilczy, wilcza głowa. Hazmat leży. Rewolwer obity. Leży.
Leży. <coughs>
Hazmat chyba miał semika, ale nie widzę go, bo miał pięć pięć sześć.
O, medy. Ale to ja bym potrzebował ammo. pięć pięć sześć.
O, tu jest semik.
Co ciekawe, czasami nie trzeba rajdować, żeby załapać się na loot z rajda.
On ta, leży.
Leży czy jest tam?
On rajdował to dwa na dwa tutaj. O, i zrajdował. Patrz, co mamy.
Powiedz, że ma snajperkę.
Thank you, my friend.
Okej, o, C cztery, okej, Binkan. Turet.
<laughs> Chciałeś kupić tego?
Ja bym jeszcze zobaczył, czy coś tam nie zostało.
Kurde.
Dawaj.
Metal chestplate. Zablokowane T C, nie wiem czy...
Mhm. Eee, nie, on miał chyba ogniste strzały tam. O!
Co?
No właśnie znalazłem ten metal chestplate.
A.
<coughs>
Podchodziłeś tam, patrzyłeś?
Właśnie podchodzę.
No nie, tutaj z tej strony jest dziura i drabiny, ale nie wiem, czy to nie jest zdekajowane już. Bo jest wszystko otwarte.
Drzwi wywalone, nie?
Nie no, kamień i ten świeże są. Nie mają decaja.
Ty cofnąłeś?
Jest tu, są tutaj dwa, dwóch typów w środku. Jeden ma rakietnicę na sobie.
To oni drzwiami wchodzili, czy nie?
Nie wiem, tu są wywalone cztery ściany, wygląda jak rakietnica. Jeden na pewno ma rakietnicę na plecach. To jest jego łeb, czy to jest... Jeden dostał dwa headshoty, chyba leży. Ta jednego położyłem. Drugiego nie widzę.
Uważaj, bo jak wejdziesz, to dostaniesz z rakietnicy, nie?
No ja dlatego nie chcę. O, ktoś podchodzi. Dwóch typów, jeden obity mocno. Przyszli kontrolować też. Leży. Drugi jeszcze jest. Nie widzę go. Jeden miał na sobie rakietnicę na plecach.
Tak. On nie żyje.
Powiem ci, że musiał do środka wejść. Mogę spróbować jednej głupiej rzeczy. Podejść, zebrać rakietnicę i ich tam rozwalić rakietami.
Tylko pytanie, czy on tam wszedł.
Zaraz się przekonam.
Rakietnice wybuchowe, ammo. Hmm. Jest tu na dole. Dobra, leży. Nice. Jak możesz, zbierz tego na dole. Podejrzewam, że tu już wszystko jest dead.
Dobra, mam rakiety i wybuchowe ammo. Full dead.
Nice. No tu patrzę, nie widzę. W koleś miał na sobie rakietnicę, ale jej nie widzę. Chyba, że jak... Nie. Można tu jeszcze wrócić, bo tam będą rzeczy pewnie do zebrania. Jest ktoś w środku.
Zaraz.
Leży.
To musi być jeszcze jeden, bo to jest ten...
Mhm. Takie same ciuchy. M P pięć miał. Miał na sobie, kurde, osiem hazmatów. Wywalał wszystko na ziemię. No teraz weź to zbieraj, nie wiem, mogę... Jak mamy budować, to trochę kamienia zbiorę. O, kamienna ta, yy, brama.
Brama.
Nice. No dobra, już tam nie szukam nawet, bo to same gówno są.
I tym sposobem, nie tracąc praktycznie nic, zdobyliśmy lepsze bronie, takie jak kałacha i M P pięć, ale również pełno różnych materiałów wybuchowych, rakietnice, wyrzutnie rakiet, C cztery i explosive ammo. Ale czy będzie nam dane wykorzystać to, co zdobyliśmy? Czy wszystko przepadnie w offline rajdzie? O tym przekonacie się w następnym, już ostatnim filmiku z tej serii. Trzymajcie się i na razie.